Niektórzy chyba przywykli do obecnego stanu rzeczy i trudno im się zmienić.
Kara, nabierając powietrza, poszła żwawym krokiem w stronę pana podkoszulka.
Poddają się.
Za chwilę wyszła również jakaś pani.
A przez to
Miałam dobre przeczucie, obserwując dokładnie mimikę Karoliny i jej gesty. Rozmowa trwała kilka minut.
traci.
Nagle obróciła się w moją stronę i zaczęła zbliżać do samochodu. Iza, tutaj nie mieszkają żadni, tylko podała nazwisko. Oświecona powiedziałam, tak, to oni. Zapomniałam podać ci nazwisko panieńskie. Chyba mamy to. To znaczy co? Kara przekazała mi info od sąsiadów, jednocześnie mówiąc, że inni sąsiedzi mogą mieć więcej informacji. No tak, zawsze jest ten, który wie więcej. Poprosiłam Karolinę błagalnym wzrokiem. Poszła w stronę drugiego sąsiada. Ja zostałam w samochodzie. Nie chciałam się pokazywać, żeby w razie czego nie było niepotrzebnego szumu. Oczywiście myśliłyśmy skrzętnie, że Karolina jest córką koleżanki, mojej matki biologicznej i ta koleżanka chce odnaleźć moją matkę rodzoną.
To trudne. Nie można niczego zaplanować.
Brzmiało chyba dobrze, niewinnie i przekonująco.
Trzeba wnikliwie obserwować ludzi.
Druga informatorka okazała się młodą osobą, w podobnym do mojego wieku, ale rzeczywiście wiedziała więcej niż poprzednicy.
Patrzeć uważnie i myśleć za nich. Bo nie zawsze sami wiedzą, czego im trzeba.
Wszystko wiedząca sąsiadka okazała się mieć sporo informacji, w tym jedną kluczową, która zbliżała mnie do celu. Dom został przepisany na Jakuba. Państwo tu mieszkający zmarli. Wiedziałam, że chodzi o babcię i dziadka, na pewno nie o matkę biologiczną. Czyli mam brata Jakuba. Znowu zaświeciła mi się lampka. Do listu warto dołożyć kartkę z imieniem brata i jego nazwiskiem, co może być bardziej czytelne dla odbiorcy listu. Jeśli mieszka tu nowy właściciel, powinien mieć kontakt z Jakubem. Powinien? Chciałabym, żeby tak było. Karolina wróciła do samochodu. Podpisała imię Jakuba i dorzuciła do pierwszego listu znajdującego się już w skrzynce. Co więcej? Nic. Pozostaje czekać. Szansa 50/50. Mój dzień matki. Tydzień mijał normalnie. Praca, Facebook. Do piątku. 26 maja. Dzień Matki. Przyznam, że pierwszy raz odczuwałam go inaczej. Coś mnie pchnęło, aby napisać coś takiego na moim fanpage. Dziś miał być inny wpis, bynajmniej niezwiązany z Dniem Matki. Atakowana jednak ze wszystkich stron reklamami, przypomnieniami, życzeniami i tym podobnym, uległam. Wielu moich czytelników już wie, że jestem adoptowana. I choć wszystkie poprzednie daty 26 maja były dla mnie z pozoru dniem jednej matki, czyli tej, która mnie adoptowała, To nie byłoby mnie, gdyby nie rodzicielka, matka biologiczna. Od kilku dni w okolicach dzisiejszej daty odczuwam rozdarcie myśli i ciarki na ciele. Jednocześnie napełnia mnie ogrom wdzięczności dla niej za dosłownie wszystko. Nie ukrywam, że być może kiedyś chciałabym spojrzeć jej w oczy i podziękować za największy prezent, jaki mnie obdarowała. Życie. Bez niego nie dane byłoby mi poznać moich adopcyjnych rodziców i wszystkich pozostałych, których spotkałam na mojej drodze. Mam również nadzieję, że żyje teraz w zdrowiu i jest szczęśliwa.
Niektórzy chyba przywykli do obecnego stanu rzeczy i trudno im się zmienić.
Dziękuję. Wszystkiego najlepszego, drogie mamy.
Even if they're bad.
Poddają się.
Po godzinie 16 odebierałam telefon.
To change.
W słuchawce usłyszałam obcy głos kobiecy. Dzwonię w sprawie listu wrzuconego do skrzynki.
A przez to
Chwila ciszy. Potem. Jestem żoną Jakuba.
wszyscy tracimy.
Ding dong. Rozmowa trwała około 40 minut. Na początku słuchałam, co ma do powiedzenia Marta. Tak się przedstawiła. Mówiła powoli i ciepłym, przyjaznym głosem, że list dotarł do rąk własnej adresatki. Wow, serce zabiło jak dzwon. Nie chciałam jednak zadawać więcej pytań o rodzoną mamę i o Witę. Usłyszałam tylko, że niezmiernie wzruszyła się, czytając list. Płakała. Musi ochłonąć i oddzwoni. Na koniec zadałam jeszcze jedno pytanie, które miało dać mi jakąkolwiek podpowiedź, jeśli nie odpowiedź na nurtującą mnie zagadkę oddania do adopcji. Powiedziałam bezosobowo. Czy miała dwójkę dzieci? Czy ma jeszcze jakieś? Najpierw usłyszałam nie, żeby zaraz usłyszeć tak, jedno, Rosalię.
To trudne.
What?
Nie można niczego zaplanować.
Omal nie wykrzyknęłam. Szok, nie do wiary.
Trzeba wnikliwie obserwować ludzi.
Wow, a to ci niespodzianka.
Patrzeć uważnie i myśleć za nich.
Skończyłyśmy bardzo przyjemną rozmowę i oddałam się rozmyślaniu i oczekiwaniu na telefon od matki rodzonej.
Bo nie zawsze sami wiedzą, czego im trzeba.
Oczywiście pojawiały się obawy, że nie zadzwoni, choć chciałam inaczej. Ja optymistka, pesymistka z tendencją do czarnowictwa. Zadzwoniła, tak jak zapewniała żona Jakuba.